Ile razy zaglądając do internetu na profile osób, które obserwujesz na co dzień lub trochę rzadziej niż co dzień, zastanawiałaś się, dlaczego ja tak nie potrafię, dlaczego ja nie jestem taka przebojowa, dlaczego ja nie umiem w ten sposób mówić, dlaczego, dlaczego, dlaczego? Czy można się nauczyć bycia przebojową, pewną siebie, uśmiechniętą, taką, wiesz, z pozoru osobą, która niczego się nie boi i w zasadzie może ci powiedzieć wszystko. Z pozoru. No właśnie. O tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek podcastu. Czy ta przebojowość zawsze jest wrodzona? Czy może czasem wymaga bardzo dużo pracy? Posłuchaj. To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, co we freelancie piszczy. Przeczytałam ostatnio pod jednym ze zdjęć na moim profilu na Instagramie, że jak na lato to zdjęcie super, ale taki trochę ciężki kaliber. No i tak się zaczęłam zastanawiać, bo dzisiaj też będzie taki troszeczkę cięższy odcinek podcastu. Będzie trochę mniej ironii, trochę mniej sarkazmu, trochę mniej prawd objawionych, a będzie coś w rodzaju szczerej spowiedzi, ponieważ zauważyłam, że wiele osób ma problem z pewnością siebie. I możesz mi wierzyć lub nie, ale ja również należę do takich osób. Też mam problem z pewnością siebie. Też czasem mam problem z występowaniem przed kamerą. No i tutaj wiele osób, kiedy mówią, że jestem introwertykiem, że mam problem czasem, żeby z kimś porozmawiać, żeby się do kogoś odezwać, to mówi, ale jak to? No przecież prowadzisz live'y, nagrywasz codzienne Insta Stories, nagrywasz podcast i w zasadzie nie widać tego introwertyzmu za grosz, no a jednak on się gdzieś tam we mnie głęboko czai. I dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć taką historię. Historię w zasadzie sprzed kilku lat. Dwa to kilka, prawda? No więc będzie sprzed kilku lat.
Żeby Ci pokazać, że każdy kiedyś zaczynał, że czasem naprawdę to, co widzisz w sieci, to jest efekt ciężkiej pracy. Pracy nad samym sobą, pracy nad swoimi nawykami, pracy generalnie nad swoimi przekonaniami i nad swoim charakterem też trochę, bo no cóż, ja nigdy nie byłam osobą taką bardzo wyrywną. Do odpowiedzi w szkole to byłam ostatnia, w ogóle odpowiedzi ustnej. Pisemne szły mi całkiem nieźle, no ale to z czegoś wynika. Zresztą, jak zapewne miałaś okazję zauważyć, pisanie idzie mi całkiem, całkiem. Tak nieskromnie mówiąc. Natomiast tą wypowiedzią ustną zawsze było no coś trochę mi nie po drodze. Dopiero przez ostatnie kilka miesięcy wyćwiczyłam się na tyle, że w zasadzie nie mam problemów, żeby siąść i zacząć nagrywać, zacząć mówić, zwłaszcza na tematy, które znam i lubię, ale na własnych zasadach, czyli wtedy, kiedy ja chcę. I tutaj to, co chciałabym jeszcze wpleść w to takie intro do tego odcinka podcastu, to jest fakt, że no cóż, bardzo mocno cenię sobie wartość, jaką jest wolność na każdym poziomie. Wolność osobista, wolność wyboru, wolność przekonań, wolność religijna, no każda jedna wolność jest dla mnie bardzo, bardzo cenna. A dlaczego o tym mówię właśnie teraz? Ponieważ ta wolność wyboru tego, kiedy i do kogo ja będę mówić, jest dla mnie jedną z najważniejszych wolności w tym momencie, ponieważ to ja decyduję, czy nagram ten podcast, czy on pójdzie w sieci, czy nie, czy się pokaże na tym stories, czy nagram live'a, czy będzie jakiś webinar. Właśnie, a propos, będzie webinar. Już za tydzień, w środę 19 będzie webinar i już wkrótce będziesz mogła o tym posłuchać, więc zachęcam Cię bardzo serdecznie do śledzenia mediów społecznościowych moich. No więc wolność. To jest bardzo, bardzo ważna wartość dla mnie i ona też sprawiła, że ponad 3 lata temu zadecydowałam, że moja ścieżka zawodowa będzie wyglądała tak, a nie inaczej. No i właśnie o tych początkach trochę chciałabym Ci opowiedzieć, a dokładniej o listopadzie 2018 roku, kiedy to otrzymałam propozycję wyjazdu do Zakopanego, do Nosalowego Dworu na pierwsze spotkanie autorów książki Doskonale Niedoskonali. I kiedy sobie tak dzisiaj myślę o tym, a mamy upalny, naprawdę upalny sierpniowy dzień i ja sobie wracam myślami do tego listopada, kiedy było nie dość, że piekielnie zimno, to jeszcze padał śnieg, to takie mam troszeczkę subiektywne odczucia, bo ja zdecydowanie jestem człowiekiem zimna, lodu i północy, tak bym to nazwała. Najlepiej się czuję nad morzem, tam gdzie wieje, tam gdzie jest trochę deszczu. Wiem, że niektóre osoby mnie teraz znielubią, ale nienawidzę upałów. No tak po prostu mam.
W każdym razie, wracając do tego listopada, otrzymałam propozycję przyjazdu na spotkanie organizacyjne projektu Doskonale Niedoskonali. I przede wszystkim w momencie, kiedy usłyszałam, że mam przyjechać, to było takie wielkie zdziwienie z mojej strony, ale jak to? Przecież ja w zasadzie jestem tylko osobą, która spina tutaj wszystko, nie jestem ani autorem, ani się jakoś mocno nie udzielam, jestem takim zapleczem, to czy na pewno ja również mam na to spotkanie jechać? Autorką projektu, jak wiesz, jest Agata Limanówka, no i z jej strony padło tylko takie, no ale dlaczego nie? Oczywiście, że tak. Okej, dobra. I wyobraź sobie, że ja kupiłam bilet na autobus. Jechałam do tego Zakopanego autobusem całą noc. Wyjazd był o 23. Kupiłam bilet, który jak dziś pamiętam kosztował w dwie strony 178 zł i 60 groszy. I to były dla mnie bardzo duże pieniądze. Ja nie mówię, że teraz są małe, absolutnie nie. Ale jakby wtedy były ogromne. Zwłaszcza, że decydując się na wyjazd do Zakopanego, wiedziałam, że przynajmniej przez 2 dni nie będę mogła pracować na pełnych obrotach, a w tamtym czasie moja praca opierała się na liczeniu godzin za złotówki, czyli ile siedziałam przy komputerze, tyle zarabiałam. I bardzo szybko się potem nauczyłam, że to nie jest właściwy sposób wyceny własnych umiejętności i własnych usług, no ale wtedy, na początku mojej działalności, bo to były początki, rzeczywiście tak było. I tak sobie właśnie myślę, że troszeczkę Cię okłamałam, bo to nie był rok 2018, tylko 2017, ale to kłamstwo jest takie nieświadome, po prostu czas ucieka tak szybko, że mnie samej te daty trochę się mylą. No w każdym razie, tak jak wspomniałam, przeliczyłam wtedy czas na złotówki, 178 zł i 60 groszy było dla mnie ogromnymi pieniędzmi, ale zdecydowałam się pojechać. Zdecydowałam się pojechać, mimo iż wiedziałam, że spotkam tam osoby, które do tej pory widziałam tylko w internecie, które są znane, są rozpoznawalne, mają dużo większe zasięgi niż ja. No i przede wszystkim ja je obserwowałam wszystkie w sieci, te osoby, i widziałam, jakie one są przebojowe. Gdzie mi do nich? No ale dobra, zdecydowałam się, chwyciłam tego byka za rogi, wsiadłam do autokaru, pojechałam. Z tego autokaru wysiadłam o godzinie 6 rano w Zakopanem. Śniegu było po kostki. Z dworca do Nosalowego Dworu trzeba było iść pod górę, pchając przed sobą bądź za sobą, jak komu było wygodnie, walizkę.
I ja nawet pokonałam pierwsze 15 metrów, po czym stwierdziłam, że to jest zupełnie bez sensu, ja nie dam rady, może wezwę taksówkę. Tak też zrobiłam, na szczęście nie było dosyć drogo. O godzinie 7 wylądowałam przed wejściem do Nosalowego Dworu. Ogromny kompleks hoteli, który z miejsca sprawił, że ja poczułam się maleńka i taka zakompleksiona na maksa. Naprawdę na maksa. I tak też przebiegał w sumie po części cały mój weekend, który tam spędziłam. Czułam się bardzo niepewnie i w ogóle zastanawiałam się, co ja tam robię. Pośród tych ludzi, dla których nagrywanie i mówienie do telefonu komórkowego, mówienie do swojej społeczności, nagrywanie live'ów, czy taka zwykła komunikacja była chlebem powszednim. Po prostu. A ja stałam tak z boku i patrzyłam i zazdrościłam i zastanawiałam się, czy ja kiedykolwiek będę na takim poziomie, że po prostu sobie na środku Parku Narodowego wyjmę telefon i poprowadzę live'a. Zrobiłam ze 2-3 zdjęcia, żeby nie było, też je wrzuciłam na fanpage'a, ale z taką bardzo dużą dozą niepewności, muszę przyznać. W życiu bym nie nakręciła żadnego live'a, w życiu bym nie powiedziała wtedy nic do nikogo, tak wiesz, żeby wejść na wizję gdziekolwiek. No po prostu czułam, że to nie jest moje powołanie. Ale jednym z zadań, które otrzymaliśmy po tym wyjeździe do Nosalowego Dworu, było nagranie dwuminutowego takiego intro, takiego coś w rodzaju elevator pitch, czyli przedstawienia siebie i opowiedzenia o tym, kim jesteś w projekcie, co robisz, kim w ogóle jesteś. No wiadomo, jak wygląda elevator pitch i co się w tym zawiera, prawda? Nagranie dwuminutowego wideo, bo to miało być wideo, zajęło mi 2 godziny. 2 godziny przekonywania samej siebie, że mrugające oko kamerki to nie jest nic strasznego. Że ono mnie w żaden sposób nie zje, w żaden sposób nie pogryzie i w ogóle nic złego mi się nie stanie, jeżeli ja nagram to wideo. Jak dzisiaj na nie patrzę, jak dzisiaj oglądam to nagranie, to takie patrzę z takim lekkim zażenowaniem, ale wiem, że to było bardzo potrzebne, bo pozwoliło mi przełamać te pierwsze lody przed kamerą. I dzisiaj bardzo często słyszę od różnych osób, że to jest niemożliwe, żebym ja miała takie problemy, że to jest niemożliwe, żeby ta kamera mnie nie lubiła, że to jest niemożliwe, że ja nie wiem, co powiedzieć, jak się zapala czerwona lampka kamery.
A ja bym Ci chciała powiedzieć, że każdy kiedyś zaczynał. Każdy kiedyś był tym brzydkim kaczątkiem, że niewiele osób rodzi się od razu łabędziem i potrafi rozpościerać skrzydła i po prostu lecieć. Dla wielu osób takich jak ja, być może również ty, chociaż mam nadzieję, że stoisz jednak po tej drugiej stronie i jest ci łatwiej. Ale jeżeli nie, jeżeli jesteś taką osobą jak ja, która musiała bardzo długo nad sobą pracować i no co tu dużo kryć, ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć, to myślę sobie, że dla takich osób świadomość tego, że inni również mieli takie problemy, jest bardzo otwierająca i daje też nadzieję. Daje nadzieję na to, że skoro tamta osoba dała radę, skoro pokonała swoje słabości, skoro na przykład potrafiła rzucić etat, skoro potrafiła założyć własną firmę, działać, pokazywać się, mówić, stać się taką osobą, która wychodzi przed kamerę i po prostu mówi, która wyjdzie przed tłum ludzi i poprowadzi prelekcję, to ty również możesz się tego nauczyć. Ja nie twierdzę, że każdy się tego nauczy, bo są osoby, które po prostu nie są w stanie przełamać pewnych słabości, które nie są w stanie przełamać same siebie, które nawet nie chcą. I to też jest okej, nie muszą. Jeśli jednak czujesz, że chcesz spróbować, że może to być coś dla ciebie, może to będzie format, który polubisz, może to będzie format, z którym no może się nie zaprzyjaźnicie, ale na przykład zakumplujecie, nie? I też będzie całkiem spoko, to testuj. Testuj, bo wiesz, ja mam tutaj u siebie nad biurkiem powieszoną taką karteczkę z różnymi, znaczy wiele karteczek mam powieszonych z różnymi takimi zdaniami, trochę z sesji, trochę takimi bardziej motywującymi, trochę niecenzuralnymi również ku uciesze moich dzieci, ale jedna kartka między innymi mam dokładnie przed oczami w tej chwili, więc Ci po prostu przeczytam. Jest to cytat, który ostatnio dosyć często przewija się przez moje media społecznościowe, a przede wszystkim przewija się przez moją głowę. I ten cytat brzmi: jeśli chcesz latać z orłami, nie taplaj się z kaczkami. Jeżeli chcesz sięgać dalej, sięgać po więcej, jeżeli chcesz się rozwijać, to musisz zrobić ten pierwszy krok. Musisz zrobić ten pierwszy krok, musisz wyjść do ludzi, musisz przełamać swoje słabości, musisz przełamać przede wszystkim swoje obawy. Nie musisz od razu robić wielkiego kroku, nie musisz skakać na bungee, nie musisz skakać nad przepaścią, nie musisz lecieć samolotem, nie musisz latać spadochronem, no nic nie musisz. Ale zrób taki malutki kroczek, taki, który wiesz, nie zachwieje tobą za bardzo, a da ci poczucie takiej sprawczości, że coś się zmieniło, coś zrobiłaś. Nie chcesz rzucać etatu od razu? Nie ma problemu, ale zacznij od researchu, zobacz, co mogłabyś robić. Popatrz, co robią inni.
A najważniejsze, co bym Ci chciała tutaj pokazać, to, że warto patrzeć na tych, którzy są daleko przed Tobą. Może nie aż tak daleko, że ich nie dogonisz nawet bolidem Ferrari, nie? Ale no tak wiesz, chociaż trochę, nie? Tak na tyle daleko, że chciałabyś być tam, gdzie oni. Tak jak ja wtedy w tym Zakopanem. Kiedy patrzyłam na te wszystkie osoby, może nie celebrytów, no bo to nie są osoby z czerwonego dywanu, ale osoby, które są rozpoznawalne w sieci. Zresztą nie trzeba daleko szukać, wystarczy spojrzeć, kto jest autorem pierwszej części Doskonale Niedoskonałych i na pewno kilka z tych osób znasz. I kiedy ja patrzyłam na nie, z jaką swobodą one się wypowiadają, z jaką swobodą prowadzą te wszystkie rozmowy networkingowe, że nie boją się odezwać, nie siedzą w kącie i nie przysłuchują się tylko, ale są inicjatorami tych rozmów, że wyciągają telefon, nagrywają live'a, nagrywają ze sobą wywiady. Ja tak sobie myślałam, że może kiedyś ja też tak będę. No i dzisiaj rzeczywiście tak jest, że no cóż, prowadzę kursy, nagrywam live'y, możesz zaglądać do mnie na codziennie na Insta Stories. Możesz słuchać mojego podcastu, jednego czy drugiego i jeżeli chcesz być tam, gdzie ja, jeżeli jest to dla ciebie w jakiś sposób wyznacznik tego miejsca, do którego chcesz dotrzeć, to zajrzyj do moich mediów społecznościowych, zajrzyj na moją stronę i zobacz, jak wiele możesz z niej wyciągnąć. A jeśli będziesz szukać wsparcia osoby, która cię poprowadzi za rękę, tak wiesz, trochę popychając, trochę przytulając, trochę, w zasadzie bardzo dużo motywując i inspirując, to zajrzyj do moich programów rozwojowych i do oferty kursowej. Tam również coś się dla Ciebie znajdzie. I pamiętaj, każdy kiedyś zaczynał. Każdy kiedyś był w punkcie zero. Każdy kiedyś nie miał ani jednego subskrybenta na liście mailingowej. Więc te wszystkie osoby, które dzisiaj mają 5, 10, 15, 20 tysięcy, one też kiedyś zaczynały od zera. Im szybciej to sobie uświadomisz, tym szybciej pójdziesz dalej. Z tą myślą Cię zostawiam. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.